Nazywamy się Refugees Szczecin, jesteśmy stowarzyszeniem, które działa w Szczecinie od prawie 2 lat.
A w sumie od kilku lat grupką przyjaciół, która pewnego dnia postanowiła powiedzieć stop bierności, tak?
Znalazło się kilkanaście osób, dzięki którym udało się coś zacząć. Zrobiliśmy jedną demonstrację. I wtedy myśleliśmy, że to wystarczy. Zrobić demonstrację, może jakiś wykład, może zaprosić kogoś mądrego, a może pokazać jakiś film. I to wystarczy, żeby ludzie zrozumieli.
Że uchodźcy to też ludzie, a dla nas to są ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy, pomocy Polaków.
Chcemy edukować, skupiamy się na społeczeństwie przyjmującym, czyli na naszym społeczeństwie. Chcemy rozmawiać ze Szczecinianami, chcemy rozmawiać z Polakami o tym, jak pracować z uchodźcami, jak można im pomagać.
Niedawno zaczęliśmy też zajęcia edukacyjne w szkołach.
Pokazujemy młodzieży, jak łatwo jest się złapać w pułapkę stereotypowego myślenia.
Uczymy, jak sobie z tym radzić.
I co bardzo istotne, w Refugees Szczecin wszyscy działamy nieodpłatnie. Wszystkie nasze zajęcia, wszystkie nasze dyskusje, wszystkie nasze debaty, wszystkie nasze akcje są bezpłatne, wstęp wolny, zapraszamy wszystkich.
No i rok temu wpadliśmy na taki szalony pomysł, żeby pojechać na Woodstock.
Jak widać na koszulce.
Chcieliśmy dotrzeć do jak największego grona odbiorców.
W zeszłym roku przeżyliśmy na Woodstocku prawdziwą przygodę. Spotkaliśmy mnóstwo wspaniałych ludzi.
Przegadaliśmy dziesiątki godzin.
Rozdaliśmy setki materiałów.
Przeprowadziliśmy różnorodne zajęcia.
Dlaczego uważam, że jest to istotne?
Właśnie dlatego, że w tej chwili pomyśleliście to, co pomyśleliście. To znaczy, że trzeba pogadać.
W tamtym roku było cudownie, wspaniale. Bardzo chciałabym to powtórzyć, ponieważ byłam w Woodstocku, byłam pierwszy raz, ogromnie się bałam, natomiast przeżycia, które do dzisiaj mi towarzyszą, są nieocenione.
I w tym roku postanawiamy znowu pojechać.
Tym razem chcemy to zrobić lepiej.
I możecie nas wspomóc. Rok temu namiot pożyczyli nam nasi przyjaciele z Fundacji Wolna Syria z Warszawy.
Jednak w tym roku nie będzie to zwyczajnie możliwe.
Chcemy wydrukować materiały edukacyjne. Chcemy kupić sobie swój własny namiot. Chcemy kupić materiały, które użyjemy na naszych warsztatach.
Sznurki, torby, farby i kropelki.
Będziemy na przykład zaplatać makramy. Będziemy robić koszulki, będziemy robić torby.
Niestety w tym roku nie mamy na to pieniędzy.
Dlatego potrzebujemy Waszej pomocy.
W zeszłym roku na Woodstocku zawarliśmy taką broszurę, która jest naszym produktem.
Wydruk takiej jednej broszurki kosztuje 85 groszy. Niewiele. A na Woodstocku jest 300 tysięcy ludzi.
I właśnie cały w sumie ten film jest po to, żeby zachęcić Was do wspierania nas.
Chcemy pieniędzy.
Na przykład 50 zł, 100 zł. Możecie też nam całą zbiórkę sfinansować jednorazowo, bardzo proszę.
Ale coś w zamian też dla was mam.
Co dostaniecie od nas?
Podziękujemy Wam listem lub mailem.
Prześlemy nasze materiały edukacyjne.
A dla najhojniejszych czekają wspaniałe niespodzianki.
Wpłacajcie pieniądze i zróbcie coś dobrego.
Opowiadajcie o nas znajomym.
Udostępniajcie zbiórkę.
Zaglądajcie na naszego Facebooka, śledźcie nasze działania, kibicujcie nam.
Do zobaczenia w Kostrzynie!
Do zobaczenia w Kostrzynie!
3A!